Proszę Państwa, o Jezu. <clears throat> Proszę Państwa, witam Was serdecznie w nowym vlogu, który nazywa się Fight Week. Fight Week, ponieważ dlatego, że mamy poniedziałek, a w piątek jedziemy na zawody, ważymy się i walczymy, dlatego Fight Week. Proszę bardzo. 7600. No miałem przed chwilą 70, ale też założyłem skarpetki, wziąłem telefon, więc tam jest troszkę mniej ogólnie. No ale co? Wychodzi na to, że mamy 3,5 kilo. Czyli trochę tego zbijania jest w sumie, ale nie ma tragedii. Tutaj stoją wody i tak. Wczoraj wypiłem już 6 litrów wody. W sobotę też 6 litrów wody, w piątek też 6 litrów wody. Dzisiaj też będzie 6 litrów wody tej muszynianki. To jest muszynianka, ta jest wysoko zmineralizowana, ale od jutra już odcinam sól i woda będzie tylko źródlana pita. I co, w środę tam trochę mniej już tej wody wypiję, w czwartek nic. No i pewnie będziemy musieli trochę dopocić na saunie. Proszę Państwa, tak się to prezentuje. Tutaj omlecik. Pokażę Wam jeszcze z innej kamery, bo to jest słabo widać. No naprawdę według mnie apetycznie to wygląda. Tutaj sobie pomyślicie, że Jezu, ile ja dałem tego karmelu, ile kalorii, ale proszę Państwa, to jest sos zero z KFD. On w 100 gramach ma 60 kalorii, więc tak naprawdę tu jest prawie, nie wiem, może z 10 kalorii tak naprawdę tego sosu. Witam serdecznie.
Espresso.
Tak.
Ty to nagrywasz.
No, jest tak samo trener na vlogu. Trenerze, trener coś powie.
Słuchaj, weź się za robotę, nie jakieś vlogi tutaj. Ciężka robota.
Panie i panowie, my już po tarczach. Mateusz, kilka słów po tarczach.
My już po tarczach.
My już po tarczach. Pozdro. No i co, proszę Państwa? 6 litrów wody wypiłem dzisiaj. Cały czas sikałem, teraz sobie wracam z treningu. Moja najkochańsza, moja najdroższa po mnie przyjechała. A powiedz kilka słów.
Weź.
Jezu, no ona jest taka urocza. <laughs> Jest słodka, naprawdę. Kocham ją. Trzymajcie się. Ale w ogóle z trenerem gadałem, że mamy podobno hotel z sauną, więc na pewno na niedzielę będę mieć wagę. O tak. No i co? Widzimy się jutro. Pozdro. Proszę Państwa, mamy wtorek. Wtorek, godzina 18. Z rana zapomniałem właśnie Wam nagrać, kurczę. Z rana miałem 69 600, więc ta waga już zjeżdża w dół, a jeszcze dzisiaj odciąłem sól. No, więc mam 69 600, teraz lecimy na trening. Ostatni trening szybkościowy, pewnie będą jakieś worki. I co? I jutro walka z cieniem, sauna dresie pewnie. No i co? W czwartek będę musiał dopocić.
Więc tyle, proszę Państwa. Proszę Państwa, ostatni cięższy, no taki cięższy, no worki były. Ostatni cięższy trening zrobiony. Jutro tylko walka z cieniem sam na dresie, pyk, pyk. W czwartek dobić wagę. I w piątek co? Zaczynamy zabawę. 14 osób w kategorii, więc myślę, że 3-4 walki. Tutaj chłopaki. Jutro was zabiorę do barbera. I zobaczcie moją nową fryzurę, bo będzie lekka zmiana, proszę Państwa. Nie wiem jak to wyjdzie, ale mam nadzieję, że Janek tutaj zrobi dobrą robotę i naprawdę dobrze będzie mi to pasować. Pozdro.
Jutro zjemy szakszuczkę.
No to już, co jutro na śniadanie?
Szakszuczkę.
Jaką suczkę? <laughs> Jaką suczkę?
Tam gdzie szpagata, tam gdzie jest ciepło i wilgotno.
Proszę Państwa, nie wiem jak to widać, bo mi trochę słońce zasłania, ale tak, ja już jestem obcięty.
Skręć w prawo. Skręć w lewo.
I idę teraz po farbę platynową i robimy platynę i będziemy wyglądać jak kto? Jak Charles do Bronx Oliveira. Dobra, widzimy się już, jak będziemy robić fryzurkę. Pozdro. Witamy w Aligancie.
Ajajaj. Kurde, no. To wyjdzie. Jak coś, to po prostu tego nie wrzucisz.
A drogie są takie peleryny w ogóle?
Człowieku.
No bo to akurat nie wygląda, jakby były jakieś drogie.
No bo nie jest.
A, myślałem, że tak mina, że wiesz, że za na przykład rashguardy to jest w ogóle nieadekwatna cena do...
Jakieś pojebane, co one są mega drogie, a człowieku są jak skarpety jakieś, kurde, z Marywila.
No. No właśnie, są po 150 zł koszulka. No już nie z Marywila.
No już nie.
Bo się spaliła Marywilska. Charles Oliveira. Czarek, powiedz kilka słów ty do kamery. Przedstaw się, powiedz cześć. Oj.
Rano jestem, powiem ci.
Będziesz teraz robił takie ten?
No jak wyjdzie, to na bank. Wstawimy to na ten, na Instagrama zajebistą metamorfozę.
Słuchaj, nawet jak nie będzie zajebista, to będzie tutaj na vlogu.
Nie! <laughs> Kurwa, nie działaj na szkodę, bo cię pozwę. To dzisiaj dostałem pozew na 150 koła?
Ale dobra, no.
Nie, to nie będzie do wycięcia. Słuchajcie, parówy, które mnie pozwały na 150 tysięcy.
Dobra.
<laughs> Znajdziemy was. Razem z Charlesem. Nie, no za to, że się śmiałem z nim w internecie, dostałem pozew na 150 koła, że działam na szkodę ich.
Serio?
No.
Proszę Państwa, my już po rozjaśnianiu i teraz nakładamy farby, żeby nie były żółte.
Ty no, szczerze?
Dobrze to wygląda.
Szczerze? Szczerze?
No.
Jest dobrze.
Jest dobrze.
Kurwa, wiesz jak będzie fajnie, jak jeszcze nałożymy pomadkę na to? Zajebiście to będzie wyglądało. Cały proces.
Wiesz, jak jest. Nie wiem, czy to jest dobrze ustawione, nie chcę ci schizować, ale nie wiem, czy to jest dobrze ustawione, wiesz?
Wiesz co, to chyba całe życie żyjesz w schizie, co?
Myślę, że to będzie dobre. Jest idealnie. Dziękuję, szefie. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny. No ale proszę Państwa, żeby nie było tak kolorowo, to włoski zrobione, ale jeszcze mam trochę wagi do dobicia. Myślę, że z 2 kilo będzie. Na pewno. Dlatego jutro... Znaczy nie jest dużo w sumie 2 kilo. 2 kilo z rana oczywiście. Na czczo. Dlatego jutro będę musiał trochę na saunie pomęczyć. No ale trudno, taki sport sobie wybrałem. Taką wagę sobie wybrałem. Ale zrobimy to. Pozdro.
Tak.
Proszę Państwa, sprawa wygląda jasno. Mamy czwartek, jutro o 16 jest waga, mamy czwartek, godzinę tam, która jest tam tak 17:30?
Coś koło tego.
17:30, wchodzimy na wagę. Jutro musimy mieć 6-7. Mam też spodenki, więc odejmijcie sobie tak z 300 gram. Zobaczymy, ile zostało. 69. Kurde, przed chwilą mi pokazało, pokaż na mnie. Przed chwilą mi pokazało 69 w samych gaciach, teraz w spodenkach tyle, więc to jest trochę oszukane. Ale no, mamy 2 kilo, jedziemy zaraz na saunę. No i co? Jutro ważymy się i zaczynamy. No właśnie, mama, nagrywam tutaj. Proszę Państwa, ja już po saunie. Samo poczucie jest dobre, wiadomo, trochę bym się napił. Nie wiem, ile mi zleciało, pokażę wam w domu. I właśnie moja gwiazda po mnie przyjechała. Boże, ona jest naprawdę piękna. A teraz jadę po jakieś picie na jutro, wodę kokosową i po jedzenie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w piątek. Proszę Państwa, wróciłem z sauny. Zważyłem się już. Kaptur miałem, jest taką dziwną mam fryzurę trochę przylizaną, ale pokazuję wam, ile mam wagi. Pyk, 67 600. Ważenie jutro od 16, więc na luzie mi jeszcze zejdzie te 600 gram, jeszcze mi przez noc zleci. No i co mogę powiedzieć wam? To by było na tyle w tym vlogu. Taki trochę mniej konkretny ten vlog niż zawsze, wiem o tym, ale obiecuję, że ten vlog z Mistrzostw Polski Low Kick naprawdę nadrobi to wszystko i będzie klasa. Pozdro dla Was.